Obczaj tą apkę. Potrafi identyfikować wszystkie rzeczy. Ołówek. Kubek. Facet. Okej, daj spróbować. Przystojny facet. Całkiem fajna. Składanie raportu o błędzie. Scenarzyści X-Mena, którym kończą się pomysły. Podróże w czasie. Sportowcy, kiedy zwykłe poklepanie po tyłku już nie wystarcza. Kiedy już masz zamiar się poddać, ale wtedy słyszysz klaskanie dochodzące z pokoju twoich rodziców i krzyki w stylu nie przestawaj. Dziękuję wam, naprawdę tego potrzebowałem. Chwila, nie dostaliście od nas przesyłki? Ale tu wyraźnie pisze, że ją dostarczono. Okej, już rozumiem. Miało być piętnaście B, a nie piętnaście C. Mój błąd. Wybacz ziomuś, ale będę potrzebował kolejnego palca. Wow, te ciasteczka z wróżbą robią się coraz bardziej dokładne. Udawanie, że pracujesz, gdy nie ma nic do roboty, jest bardziej męczące niż faktyczna praca. Kiedy twoja crush pyta się ciebie, czy twój kolega ma dziewczynę. Sir, wiadomość dla pana. Ja, idący do mojego pokoju, żeby się zrelaksować, poprzez granie w grę, przy której zniszczyłem już klawiaturę i dwa pady. Mówię ci, że tego sejfu nie idzie otworzyć. Nie ma rzeczy, której nie otworzę. Teraz podaj mi ten worek na śmieci. No żeż ku... Kiedy widzę, jak ktoś kupuje taki zestaw. Nigdy nie kupuj wszystkiego w jednym sklepie. Okej, drużyna, rozdzielmy się. Scoob i Shaggy, wy sprawdzicie piwnicę, a ja pomogę dziewczynom na górze. Ona mi się tak bardzo podoba. Może powinienem jej to zwyczajnie powiedzieć. Serce. Świetny pomysł. Założę się, że ty jej się też podobasz. Słuszna uwaga. Ciekawe, co na to mój mózg. Mówi, że się zgadza. Społeczeństwo, kiedy kobieta robi coś, co jest przeważnie wykonywane przez facetów. Społeczeństwo, kiedy facet robi coś, co jest przeważnie wykonywane przez kobiety. Czemu jesteś gejem? Czy ktoś mógłby usunąć tą kobietę w białej koszulce, która stoi za nami? Z góry dziękuję. Już ktoś się nią zajmuje. Mój mózg w szkole. Mój mózg w domu. Mój mózg na boisku. Mój mózg, kiedy mam jakiś problem z komputerem. Ty i ja, jutro w samo południe. Wspólnie posiedzimy nad tym gównem. dwadzieścia osiem złotych dziewięćdziesiąt dziewięć groszy. Przecież mnie nie stać, żeby tak jeść. pięćdziesiąt dwa złote dziewięćdziesiąt dziewięć groszy. Nie ma problema. Moment, w którym Mruczuś zrozumiał, dlaczego został adoptowany.
Znajdź wartość X. Wartość X jest mniejsza o osiemdziesiąt procent, od kiedy Elon Musk go kupił. Nikt. YouTuberzy na miniaturkach. Kiedy wymieniłeś już wszystkie restauracje w promieniu pięćdziesięciu kilometrów, a ona nadal nie wie, gdzie chce zjeść. Policja jest zawsze jako pierwsza na miejscu wypadku. Kiedy przyszedłeś się nawalić z kumplami, a oni już drugą godzinę tłumaczą ci zasady planszówki. Mój stary, patrzący na wynik testu D N A, że jednak jestem jego. Ja odkładam telefon z włączoną latarką. Moja kieszeń. Kontroler, który daje młodszemu bratu, kiedy prosi mnie, czy może zagrać. Babcia trzymająca w ręku sto złotych. Chodzicie do kościoła, dzieci? Ja z moim bratem. Śpisz już? Tak. A teraz się zamknij. Ilekroć malujesz swój pokój, staje się on odrobinę mniejszy. Kiedy znajomi pokazują ci rano, co naodwalałeś zeszłej nocy na imprezie. Chcę mieć wysokiego i dobrze zbudowanego faceta. A mój facet musi zgarniać dwieście tysięcy rocznie, mieć dom i fajne auto. Chciałbym mieć dziewczynę. No nie wiem, masz bardzo wygórowane wymagania. Nikt. Raperzy i stare baby na cmentarzach. Mój dziadek ma siedemdziesiąt pięć lat i powiem wam, że nie walczył w dwóch wojnach światowych o taką Polskę, jaką mamy teraz. Pierwsza wojna światowa była ponad sto lat temu, więc jak mógł w niej walczyć? No przecież pisze, że nie walczył. Simon mówi, stań na jednej nodze. Simon mówi, dotknij swojej twarzy. Simon mówi, dotknij swojego, czekaj. Dlaczego mamy słuchać się Simona? Co Simon zrobił dla nas? Zgadzacie się? Wiwat rewolucja. dwudziestego pierwszego września. Ty słuchaj, masz takie samo mieszkanie jak ja. Ile rolek tapety kupiłeś do przedpokoju? trzynaście rolek. Okej, dzięki. dwudziestego piątego września. Ej, z trzynastu rolek zostało mi siedem rolek. Tak, u mnie wtedy było tak samo. Jak bogaci celebryci myślą, że wyglądają, kiedy wmawiają nam, że pieniądze nie są w życiu najważniejsze. Kiedy balowałeś z kumplem przez całą noc, a następnego dnia jego dziewczyna zaczyna cię przesłuchiwać. Zagnij mnie czymś. Hmm. sześćdziesiąt dziewięć dni, to jest to samo co sześć dni i dziewięć tygodni. Moja babcia. Jesteś taki przystojny, że w przyszłości nie będziesz mógł się opędzić od tych wszystkich dziewczyn. Ja w przyszłości. Ja. Tryb incognito zapewni mi anonimowość. Google. Młody głupiec. Nie przesadzaj, patyk jest tam. Życzę wszystkim wesołego Halloween. Wybaczcie, mam rachunki do spłacenia.
Kiedy ktoś pyta się mnie o drogę w mieście, w którym spędziłem całe moje życie. Przeciętna matka. Mój Boże, mój bąbelek jest taki uroczy. Bąbelek. Randkowanie w dwa tysiące dwudziestym czwartym. Kochanie, przecież mały członek to jeszcze nie koniec świata. No nie wiem, Beata. Życzyłbym sobie, żebyś w ogóle go nie miała. Wie pan, dlaczego pana zatrzymałem? Tego mi brakowało. Policjanta z demencją. Ja sprawdzam telefon podczas spotkania rodzinnego. Mój młodszy kuzynek. Masz jakieś gry? Kiedy prosisz o poradę w internecie, ale zostajesz zbanowany za trolling, bo nikt nie wierzy, że można mieć aż tak głupi problem. Mój znajomy, po tygodniu od rozstania się ze swoją dziewczyną. Znalazłeś interesujący cię film na YouTube. Koniecznie zobacz do końca. Powiedz coś miłego o Wielkiej Brytanii. Stworzyliście największą ilość dni niepodległości na świecie. Wszystkie współczesne wynalazki mają swoje korzenie w starożytności. Mamo. Co? Wczoraj dałaś mi karę, bo mówiłam, że Bartek jest głupi. No, nie możesz tak mówić o bracie. Bartek zjadł kostkę drożdży, bo myślał, że to kalipso kakaowe. Żyga w kiblu. Nie wiem, czy za każdym razem udaje mu się trafić do muszli. Gratuluję oceny sytuacji. Dziewczyna w mediach społecznościowych mówiąca o sobie, że jest brzydka. Ja, zmieszany, że jest na mnie zła, po tym jak przyznałem jej rację. Mama, powinieneś częściej gadać ze swoim synem. Tata, hej. Ja, hej. Tata. Odbyliśmy udaną i owocną rozmowę. Czy znasz jakieś przypadki chorób psychicznych w twojej rodzinie? Mam kuzynów, którzy co roku kupują sobie nowego iPhone'a. Moment, w którym Zdzichu zrozumiał, dlaczego jego partner kupował mu codziennie pączki przez ostatnie dwa lata.
Wyróżniony komentarz. Podejrzany B F. Lepszych memów nie było? Oczywiście, że były. To czemu ich nie ma? Bo będą w następnym odcinku.